Miałem operację nogi. Od tego zacznijmy ten film. 4 tygodnie temu przeszedłem operację kolana. Operację szycia łąkotki i wyciągania oderwanych fragmentów, co przywiązało mnie do łóżka na jakieś 2-3 miesiące i postawiło pod jednym wielkim znakiem zapytania całą moją działalność outdoorową, to jest chodzenie po górach, to jest całą turystykę, jazdę na rowerze, którą dzielę się z Wami na łamach tego kanału. No, kawałek podejścia przed nami jest. Przed chwilą wjechaliśmy do Mielna, jak widzieliście. Zosia ma specjalną aplikację, nasłuchuje różne gatunki ptaków i za pomocą mikrofonu i tej aplikacji dowiaduje się, co to za gatunek.
O, dupala!
Nogi są bose z tego względu, że są tak opuchnięte stopy, że do ostatniej chwili wolę je trzymać na betonie.
No jest niemożliwie pięknie.
Jeśli czasami odczuwasz bóle kolana, jeżeli to kolano ci się blokuje i czasami przeskakuje, obejrzyj ten materiał do końca, bo być może zmagasz się z czymś podobnym jak ja i tylko kwestią czasu, aż będziesz musiał wylądować na stole operacyjnym. Ok, żeby to miało ręce i nogi, to podzielmy sobie ten film na rozdziały. Pierwszy rozdział, czyli kontuzja. Kontuzję można określić jako nagłą, ponieważ podczas siadu na piętach, podczas rozciągania pleców, poczułem, jak ta część piszczelowa nogi obróciła mi się pode mną i pięta uciekła mi spod pośladka i wtedy poczułem chrupnięcie w kolanie. Na początku nie bolało jakoś mocno, coś tam czułem, że się poprzestawiało w tym kolanie, ale miewałem podobne problemy wcześniej. Problemy te miewałem od mniej więcej 16 roku życia. Wtedy dość intensywnie jeździłem na rowerze, jeździłem wyczynowo, jeździłem na obniżonym siodełku, więc ten kąt zgięcia nogi był mniej więcej taki. I wtedy, będąc młodym chłopakiem, nie miałem świadomości, jak potężne siły działają na łąkotkę, czyli coś, co daje nam poślizg i amortyzację w kolanie.
To jest nasz amortyzator. Całe szczęście, kilka miesięcy wcześniej znalazłem nową pracę i mam pakiet medyczny w Luxmedzie, więc umówiłem się telefonicznie na wizytę, dostałem skierowanie na wizytę u ortopedy za pomocą tej konsultacji telefonicznej. Pojechałem do ortopedy, on faktycznie sprawdził to kolano, podejrzewał łąkotkę, jakby polecił mi udać się na USG. Kiedy wróciłem do lekarza z wynikami tego badania, okazało się, że są wyraźnie widoczne pęknięcia łąkotki i możliwe, że gdzieś jest wykruszony jakiś fragment, bo było jakieś takie naderwanie widać. Wtedy polecono mi udać się na rezonans elektromagnetyczny. Na ten rezonans czekałem już trochę krócej, około 4-5 dni. Udałem się na niego i już lekarz nie potrzebował opisu. On, oglądając te zdjęcia, one są wykonywane co 3 mm, czyli masz takie plastry co 3 mm twojego kolana. Już widział, że z tym kolanem jest kiepsko, że ta łąkotka faktycznie jest sponiewierana. I dał mi skierowanie na ortopedię, na chirurgię ortopedyczną, tak to się chyba fachowo nazywa. Po prostu na operację, żebym najpierw skonsultował to z chirurgiem, a później ewentualnie operował, ale on już wtedy zaznaczył, że w momencie dopiero otwarcia tego kolana lekarz będzie wiedział coś więcej. Na to oczywiście też zdecydowałem się pójść prywatnie, ponieważ terminy na NFZ to jest rok, półtora, a ja naprawdę nie mogłem chodzić, ja kuśtykałem, no nie byłem w stanie się przemieszczać. I oczywiście przed operacją musiałem wykonać szereg badań, począwszy od tego USG i rezonansu, przez badanie grupy krwi, badanie krwi ogólnie, żeby oni wiedzieli, w jakim stanie zdrowia jestem. Do tego wywiad z internistą, który tam zaznaczał, czy biorę jakieś leki, czy miałem jakieś operacje i tak dalej. To było mnóstwo wyjazdów do lekarzy, mnóstwo chodzenia po tych lekarzach i oczywiście nie byłoby to łatwe, gdybym musiał to robić wszystko na NFZ. Robiłem to wszystko w ramach tego pakietu medycznego, który mam. Całe szczęście z pracy. Więc nie wiem, no ja za ten pakiet płacę jakieś pewnie z 15 zł miesięcznie, a mega uratował mi tyłek. Nigdy wcześniej nie doceniałem takich rzeczy, tego, że mogę coś od ręki załatwić u lekarza. A normalnie za każdą z tych wizyt płaciłbym w stówkach, nie? Nie wiem, 150-200 zł za rezonans to w ogóle są jakieś szalone pieniądze. Samo badanie krwi tak szerokie, jakie miałem, łącznie z grupą krwi, kosztuje około 500, więc to jest mega dużo. Więc to wszystko udało mi się zaoszczędzić w ramach pakietu. Oczywiście musiałem zapłacić za tą operację.
Jednak finał jest taki, że byłem ubezpieczony, też w pracy jest to jakiś podstawowy pakiet ubezpieczeniowy, też bez żadnych tam dopłat, też płacimy, nie wiem, z 5 zł miesięcznie. Ubezpieczyciel zwrócił mi wszystkie koszty poniesione z operacją, z fizjoterapeutą, 10 wizyt u fizjoterapeuty to jest koszt 1600 zł. Teraz rozdział dzień operacji. Trafiam do szpitala, na dzień dobry dają mi tabletkę, która sprawia, że jestem senny. Obudzono mnie na tą operację i gdzieś tam trafiłem do pomieszczenia, gdzie robiono mi zastrzyk. Ja to pamiętam jak przez mgłę, bo tak jak mówię, no, wybudzono mnie ze snu, ja cały czas byłem taki mega mocno zaspany. Tam lekarz wykonał mi to znieczulenie w plecy i też przy rozmowie z anestezjologiem ustaliliśmy, że ja nie chcę widzieć tego, jak mnie operują. Po prostu nie chcę to widzieć. Niech zrobią wszystko to, co trzeba zrobić, żeby z tym kolanem było dobrze. Ufam im, ale nie chcę mieć świadomości tej podczas operacji, bo no, jestem zbyt wrażliwy na takie rzeczy. I pamiętam moment, jak przebudziłem się i był taki parawanik i zza tego parawanu wystawały dwie albo trzy głowy w tych niebieskich strojach, w maseczkach, w tych czepkach, z czego jedna osoba mówi: słyszysz mnie, widzisz mnie? Ja gdzieś tam, wiecie, jak przez mgłę to wszystko pamiętam, a rozglądam się, faktycznie słyszę <clears throat> i mówi: nad twoją głową jest wyświetlacz, spójrz na niego. Odchylam głowę do tyłu, patrzę, jest faktycznie ekran. I na tym ekranie widzę widok z własnego kolana, gdzie gość wprowadził mi kamerę i tam grzebał i mówi: zobacz, są trzy luźne kawałki. Te kawałki wyciągnę, a łąkotka, która powinna być taka jak zamknięta muszelka, <laughs> czyli powinna być gładka, jakby powinna mieć gładką krawędź, ona była taka, była postrzępiona, miała taką wyrwę na tej swojej krawędzi, o tak to mniej więcej wyglądało i w tym miejscu była właśnie ta wyrwa, a powinna być taka gładka, o, coś takiego. I te trzy kawałki były wyrwane i on powiedział, że usuwa te trzy kawałki, a tą część postrzywa, żeby była taka. Czyli nie taka wyrwana, tylko o właśnie taka zamknięta. I w momencie, kiedy on to do mnie mówił, ja już zacząłem odlatywać, no bo jakby, wiesz, budzisz się i nagle jesteś w jakimś koszmarze, oglądasz swoje kolano od środka. Ja wiem, że część z was pewnie jest zupełnie niewrażliwych na takie rzeczy i bylibyście podekscytowani, ale dla mnie to jest naprawdę trudne, no, <laughs> oglądać siebie od środka, więc mówię, okej, rób co trzeba, nie? I odleciałem, więc chyba ten anestezjolog zobaczył na tych wszystkich komputerkach, że nie czuję się najlepiej i mi dodał tego środka usypiającego.
Następnego dnia od rana przyszło do mnie kilku lekarzy, oczywiście ten operator pytał, jak tam się czuję. Przyszedł fizjoterapeuta, ten szpitalny, i on też spionizował mnie wtedy, pokazał mi jakieś podstawowe ćwiczenia, które mam wykonywać, czy na przykład napinanie uda, albo wciskanie kolana w materac, czy w podłogę. To też jakby wiąże się z napinaniem czwórki. Ruchy stopą takie. To muszę wykonywać bardzo często, żeby pobudzać ten ruch krwi, żeby tam nie było żadnych zakrzepów. Czyli tak co godzinkę, dwie trzeba to wykonywać. Podnoszenie nogi i wolne opuszczanie, no i spinanie pośladków. To są te rzeczy, które gdzieś tam kazał mi robić. Aha, no i przed pierwszą pionizacją ten fizjoterapeuta, który do mnie przyszedł, przyniósł ze sobą tę kulę, czyli kulę dostałem od szpitala i przyniósł tą ortezę. Orteza zegarowa, gdzie jest to regulowany kąt zgięcia i on mi wyregulował tą ortezę pode mnie i ustawił mi ją na kąt zgięcia od 0 do 30 stopni. I z takim kątem zgięcia miałem funkcjonować przez najbliższe 2 tygodnie. Po 2 tygodniach ten kąt jest zwiększany do 60 stopni, a to znaczy po kolejnych 2 tygodniach, po tych 4 tygodniach do 60 i po 6 tygodniach do 120. I za 4 dni zwiększamy na 90 stopni z 60. Teraz mam 60. I to jest tyle. Zobaczcie, mocniej już nie mogę zgiąć. Od momentu operacji nie mogę tego kolana obciążać przez 6 tygodni. Nie mogę na nim stanąć, nie mogę żadnego takiego, wiecie, odpychania się robić, że jak wstaję, to nie mogę się tam odpychać tą nogą. Wszystko jest na lewej nodze, więc ona jest mega obciążana. Ale to przez to, że łąkotka jest taką częścią naszego ciała, która się paskudnie goi. Mamy kwiecień. W maju, dokładnie w majówkę, lekarz operator obiecał mi, że będę mógł przestać chodzić o kulach. Będę mógł w końcu zacząć stąpać na tą prawą nogę, bo minie nam te 6 tygodni od operacji. Jednak będę mógł po prostu spokojnie chodzić. Nie będę mógł robić kucnięć. Nie będę mógł chodzić po schodach na tą nogę. W sensie każde dźwignięcie się do góry z pozycji takiej kucającej będzie tylko na lewej nodze, czyli wstawanie z krzesła, wstawanie z łóżka, wstawanie z kibla, wchodzenie po schodach. To wszystko będę musiał robić z obciążeniem lewej nogi, a prawa noga bardzo delikatnie, tam nie wiem, 20% tego, co normalnie robię. I tak przez ładnych kilka miesięcy. Do chodzenia po górach i to też takiego z lekkim plecakiem, a nie gdzieś tam na ciężko obładowany. I będę mógł wrócić na jesień.
No i tak jak widzicie, drugi co do wysokości szczyt Czarnogóry naprawdę jest otoczony przepięknymi górami. <laughs> Więc liczę na to, że gdzieś dopiero w przyszłym roku na wiosnę będę mógł zrobić na przykład jakiś pierwszy szlak długodystansowy, w cudzysłowie długodystansowy, po prostu setkę jakąś ze spaniem na dziko. Wiadomo, każdy przypadek jest inny, natomiast ja słyszałem bardzo dużo takich dramatycznych historii o niewyobrażalnym bólu, o tym, że mogę nie wrócić do pełnej sprawności i o właśnie powikłaniach w związku z samym znieczuleniem. Natomiast wydaje mi się, że trafiłem na fajną panią anestezjolog. Ona przeprowadziła ze mną wywiad, obejrzała te moje plecy, widzi, że jestem szczupły, że te kręgi są w miarę na wierzchu, że lekarz nie powinien mieć problemu z wkłuciem. Lekarz, który operował mi to kolano, tutaj wyświetlić się jego imię i nazwisko, bo myślę, że śmiało mogę go polecić, też niesamowity facet. W momencie, kiedy oglądał to zdjęcie i tłumaczył mi, w jaki sposób będziemy operować tą nogę, to już w momencie, kiedy on mi to opowiadał, kiedy mówił o szyciu, o wyciąganiu tych fragmentów, to mi się zrobiło tak słabo, że miałem ciemno przed oczami, bo po prostu nie jestem w stanie słuchać o takich rzeczach. Tym bardziej, że byłem nakręcony tym całym gadaniem ludzi, że to są olbrzymie powikłania z tą nogą, że później nie da się chodzić i tak dalej, czyli to, co mówiłem przed chwilą. A to wszystko jest guzik, prawda. Jest ból, zdarza się w momencie, kiedy gdzieś tam za mocno je zginam, czy jak gdzieś tam, nie wiem, Zosia obraca się na bok w łóżku i delikatnie pociągnie kołdrę, która jest zahaczona moją stopę i zrotuje nogę, no to to jest ból. Ogólnie to rotowanie nogi na boki przez pierwsze 2 tygodnie to było bardzo bolesne. Ale to nie jest taki ból, po którym się rozpłaczesz i od samego początku nie wziąłem ani jednej tabletki przeciwbólowej na to kolano. To, co jest chyba najbardziej dramatyczne w tej całej sytuacji dla mnie, przywiązanie, uwiązanie po prostu w tych czterech ścianach, to, że w momencie, kiedy Zosia jest w pracy, to ja nawet nie jestem w stanie zejść po schodach do ogrodu. To, że za oknem jest wiosna, która w tym roku zaczęła się bardzo wcześnie, że te wszystkie pąki się otwierają, że te kwiaty, które mamy w ogrodzie, się otwierają, że wszystkie drzewa teraz kwitną, a ja to widzę albo z okna samochodu, jak jedziemy na fizjoterapię, albo z okna po prostu naszego domu. I nic więcej. Nie mogę pójść do lasu, nie mogę pójść na hamak. Od samego początku od operacji nie mogę w ogóle obciążać tej nogi, czy nie mogę na niej stanąć. Także przejście nawet do łazienki jest związane z tym, że kicam na jednej nodze.
Przez pierwsze półtora tygodnia sikałem do kaczki. Pójście na dwójkę do łazienki to był naprawdę wyczyn. Pod prysznic wszedłem po około 3 tygodniach tak na stojąco. Tak to musieliśmy kombinować z jakimś krzesłem pod prysznicem, żeby mógł tam wsunąć tyłek i na tej wyprostowanej nodze jakoś na siedząco się ogarnąć, co było po prostu bardzo trudne. I to są takie właśnie ograniczenia, które w znaczący sposób uprzykrzają życie i sprawiają, że zaczynasz doceniać proste rzeczy. Nie wiem, robisz sobie kawę, jesteś w stanie ją przenieść do drugiego pokoju. Ja, żeby przenieść taki kubek kawy do drugiego pokoju, gdzie na przykład chciałbym usiąść i montować film, muszę go postawić na podłodze i z każdym krokiem przesuwać nogą o te 40 cm. Bardzo ważne jest też to, jakimi ludźmi się otaczasz, czy ktoś będzie przy tobie. Jeżeli jesteś sam, sama, to naprawdę będzie ci cholernie ciężko przez najbliższe kilka dni po takiej operacji. My naprawdę mamy... Moja Zosia naprawdę staje teraz na głowie, żeby ogarnąć to wszystko, co dzieje się wokół nas, bo przez pierwsze 2 tygodnie to ja praktycznie nie wstawałem z łóżka. Zosia mi tylko przynosiła pustą kaczkę, ja jej dawałem pełną. Wszystkie domowe obowiązki, ogród, sprzątanie, odkurzanie, jakieś nawet rzeczy, którymi typowo ja się zajmuję właśnie. Wszystko było na jej głowie. Cały, wiecie, no, przygotowywanie posiłków, robienie zakupów, ogarnianie wszystkiego plus bieganie przy mnie i nie wiem, no, podawanie mi nawet prostej rzeczy, która leży 2 metry dalej. Gdzie ja byłem przez pierwsze kilka dni po operacji tak uwiązany, że nie byłem w stanie się przemieścić do drugiej części pokoju. Więc cholernie ważne jest to, żebyście mieli przy sobie osobę, która po prostu wam pomoże. I z tego miejsca ja chciałbym bardzo podziękować swojej żonie, że jest po prostu najkochańszą istotą na świecie. Przestawienie tego mindsetu na to, że kurczę, mam wolne, nie pracuję, jestem w domu, mogę montować filmy, mogę czytać książki. W końcu się wziąłem za książkę Supergana Pustki Wielkich Cisz. Polecam swoją drogą. Jest bardzo trudne dla osoby, która tak jak ja jest bardzo aktywna. Gdybym był typem domatora, to pewnie bym się ucieszył. I tak siedzę w domu, nie trzeba pracować, super, cała doba dla mnie. Natomiast w momencie, kiedy jesteś typem aktywnym, tak jak ja, no to jest przejebane.
Jak przed chwilą mieliście okazję zobaczyć, w końcu znowu chodzę. Mogę wchodzić po schodach, schodzić ze schodów, skakać po górkach
Mogę skakać do góry o tyczce.
i przede wszystkim kucać bez bólu. Sukcesem, w sensie drogą do tego sukcesu była rehabilitacja, było mnóstwo godzin ćwiczeń. Jeździłem do fizjoterapeuty 2 razy w tygodniu, za każdym razem spędzałem tam 2 godziny. Także radą, którą mogę Wam dać i radą, którą usłyszałem też od Was w momencie, kiedy opublikowałem informację o tym, że mam operację kolana na Instagramie, jest to, żeby nie oszczędzać na fizjoterapeucie. Zresztą to samo powiedział mi lekarz operator, który operował moje kolano, że on odwalił 10% pracy, a 90% pracy, która sprawi, że będę mógł wrócić do pełni sprawności, jest przede mną. To jest po prostu fizjoterapia i ćwiczenia. Bardzo często było tak, że przychodziłem do Tomka po tych 3-4 dniach przerwy, no bo chodziłem 2 razy w tygodniu i nie byłem w stanie wykonać najprostszych ćwiczeń. Był na przykład taki dość niski, nie wiem, 30-centymetrowy step, czyli 30-centymetrowy schodek. I ja wchodząc na niego i co gorsze schodząc z niego, oczywiście z użyciem prawej nogi, cały czas czułem olbrzymi ból w rzepce. Tam ciągle mi coś przeskakiwało. I wiecie, jaki był sposób, żeby sobie z tym poradzić? Zobaczcie, jak jest kolano, tu jest mięsień czworogłowy, to tu w tym miejscu trzeba było ten mięsień rozbić. Trzeba go było złapać z całej siły i dosłownie wykręcać. W momencie, kiedy robił mi to mój fizjoterapeuta Tomek, uwierzcie mi, skręcałem się z bólu na tej leżance. Ale pomagało. Później zaczęliśmy stosować musslegun i okazało się, że w ciągu tak naprawdę 5-10 minut walenia punktowo w to miejsce jestem w stanie uzyskać pełny zakres ruchu. Z czego wynikało to w ogóle, że ten zakres ruchu się tak zmniejszał? Ano z tego, że ja nie miałem pełnego zgięcia kolana, w sensie jakby bardzo słabo używałem tą nogę, zanim ona mi całkowicie wyzdrowiała. W związku z tym ten mięsień się po prostu przykurczał i nie pozwalał na zgięcie pełne nogi i przez to, że gdzieś tam na siłę próbowałem ją zgiąć, a ten mięsień czy jakieś tkanki tutaj ścięgna, nie wiem, nie znam się, było przykurczone, to coś tam właśnie przeskakiwało mi w rzepce. I najzabawniejsze jest to, że wielokrotnie mówiła o tym Agnieszka Zabara-Dziadek, że dla niej podstawą jest rozmasowanie się gdzieś tam piłeczką na przykład tą korkową, bo ona nosi taką leciutką piłkę korkową wielkości piłki do tenisa i tym sobie rozbija właśnie mięśnie czworogłowe, mięśnie w okolicach pośladka, bo tam też walczyłem, żeby uzyskać Ten zakres, że podnoszę na przykład nogę, to tu mnie ciągnęło, nie? W tym miejscu. I to tutaj też trzeba było porozbijać. I wiecie, fizjoterapia kosztuje dużo. Ja płaciłem 160 zł za jedną wizytę pod warunkiem, że kupiłem pakiet 10 wizyt, czyli 1600 zł. I jakby mój ubezpieczyciel nie jest w stanie mi zwracać tego w nieskończoność. Tam jest pewien limit zapisany w tych ogólnych warunkach umowy ubezpieczenia i ja ten limit wyczerpałem, więc każdy kolejny taki pakiet już musiałbym wykupić z własnej kieszeni. I myk polega na tym, że w momencie, kiedy ja skończyłem te ćwiczenia, a dalej ich potrzebuję, to odezwała się do mnie firma KiCA, która jest importerem bardzo fajnych masażerów, właśnie musslegunów, które produkuje firma FeiyuTech. Tą firmę na pewno część z Was może kojarzyć z produkcji gimbali, profesjonalnych gimbali do kamer, do aparatów. No i też ta firma zaproponowała mi współpracę. Mówię, słuchajcie, napisaliście w najlepszym możliwym czasie. Bardzo chętnie, bo oni myśleli, że ja tylko szlaki długodystansowe robię. Ja mówię, słuchajcie, jestem po mega ciężkiej kontuzji nogi, także chętnie wezmę od was ten sprzęt, bo po prostu go potrzebuję. I teraz w domu, zanim zacznę ćwiczenia, zanim w ogóle zacznę chodzić, schodzić po schodach i tak dalej, zwyczajnie biorę tego mussleguna i rozbijam sobie mięsień czworogłowy i okolice pośladka. To znacząco zwiększa mi zakres, bo na przykład mam zakresu, nie wiem, 90, 100 stopni, porozbijam, porozbijam, porozbijam i nagle mam ponad 120, więc no, progres jest gigantyczny. I przede wszystkim przestaję przeskakiwać to coś w rzepce, a to naprawdę cholernie boli, tak obezwładniająco potrafi to boleć, kiedy robisz ileś tam powtórzeń tego ćwiczenia. To już naprawdę jest dosyć, nie chce się ćwiczyć, nie? Więc to jest mega ważne, dlatego naprawdę szczerze chciałbym Wam polecić ten produkt. To jest współpraca, ale jakby mam porównanie do bardzo, bardzo drogiego i bardzo profesjonalnego mussleguna, który jest stosowany w tej prywatnej klinice, gdzie chodzę do fizjoterapeuty. No i okazuje się, że ten musslegun, który dostałem od KiCA, jest lepszy, <laughs> bo ma fajniejsze końcówki, są wykonane z metalu i ma końcówki, które ma jedną końcówkę, która się grzeje, więc w momencie, kiedy ja jestem informatykiem, bardzo dużo siedzę przy komputerze, dodatkowo montuję dla Was filmy, to lubię sobie pojeździć po lędźwiach i tam też sobie porozbijać ten odcinek lędźwiowy, bo tam też mam problemy, ale to jest zupełnie inna historia. Także szczerze polecam Wam ten masażer. Ok, to na koniec pokażę Wam, w jaki sposób ja zwiększam zakres zgięcia tej nogi, jak uczył mnie fizjo. Więc pierwsza rzecz, mamy mięsień czworogłowy. Jak widać, udało mi się go troszeczkę rozbudować, ale był znacznie większy przed tą kontuzją. I tu, gdzie wchodzi nam ten mięsień, rozluźniamy go, łapiemy i wykręcamy. Trzeba go pociągnąć mocno, naprawdę mocno.
Jest to bolesne, w szczególności jak robił to Tomek. On naprawdę nie żałował siły. Ciężko jest to wykonywać samemu, w szczególności jeżeli masz mniejsze te mięśnie, to wtedy ciężko jest go złapać, po prostu bardziej łapiemy za skórę niż za mięsień. Druga metoda to wbijamy palec po prostu głęboko i rozbijamy. Ten mięsień jest naprawdę bardzo mocny, więc tam ciężko jest cokolwiek uszkodzić. On nas przecież dźwiga. I po takiej pracy, albo właśnie możemy to też wykonać takim musslegunem. Jest to o tyle fajne, że po prostu dużo łatwiej to wykonać. W szczególności kobietom, no bo ja mam silne łapy i tutaj już jakby przyzwyczaiłem się do tego, chociaż pierwsze tygodnie wykonywania tych ćwiczeń, to ja już byłem zmęczony, a noga dalej nie rozmasowana. A taki musslegunik, ustawiam sobie żądaną moc, bo mogę mało, dużo. Ja ustawiam sobie tak na 2/3 i jadę tak przez 5 minutek. Z jednej strony, z drugiej. Tutaj ta metalowa końcówka fajnie robi. Ja upodobałem sobie właśnie do tego rozbijania taką wąską metalową końcówkę. Ją się dokupuje oddzielnie, ona tam chyba z 3 dychy kosztuje właśnie od firmy KiCA. W zestawie jest jeszcze fajna końcówka, płaska, taki grzybek i ona grzeje. To urządzenie da się przestawić, że ono rozgrzewa tą końcówkę na temperaturę 40 stopni i to jest mega fajna sprawa na plecy. Na nogę mi się nie sprawdziło, bo ona jest trochę za duża, na plecy super. No ale firma KiCA dowiedziała się ode mnie, bo oni myśleli, że ja tylko szlaki długodystansowe pokonuję, więc dali mi to do rozbijania właśnie czwórek i łydek. Ale jak dowiedzieli się, że jestem po tej kontuzji, powiedzieli, o no to na bank będziesz w zakwasach, bo się nie ruszałeś przez długi czas i tak dalej. A na zakwasy mamy takie coś. No i dali mi taki duży masażer. Tutaj też jest regulowana prędkość, są różne tryby. Ja najbardziej lubię ten trzeci. I na tym możemy położyć zakwaszone łydki, zakwaszone uda i zobaczcie, to nam je tak fajnie wytrzęsie, zwiększy ukrwienie tych łydek. Podobno działa też na celulit, ale ja o tym za wiele nie wiem, nie znam się. Jednak mogę powiedzieć szczerze, że robi to fajną robotę na zakwaski. A w międzyczasie możemy sobie dalej pracować nad mobilnością kolana.
I po 10 minutach takiej pracy ta nóżka już nam się będzie znacznie... O! Faktycznie się <laughs> więcej zgięła, bo przed chwilą ją zginałem i było gdzieś tyle. Będzie się znacznie lepiej zginała. To tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie do końca. Trzymajcie się i do zobaczenia na szlaku. Cześć! A ja sobie poleżę. Ale zachód słońca. I przesłanie do Was, jeżeli cokolwiek strzyka Ci w kolanie, jeżeli to kolano Ci pobolewa, jeżeli gdzieś tam potrafi się zablokować, nie zwlekaj. Nie czekaj na taki moment, że przykucniesz, coś Ci się przestawi i od razu będziesz musiał włożyć 15 patyków na operację. Po prostu weź, spróbuj pójść do ortopedy i wyproś go, jeżeli idziesz na NFZ, bo podejrzewam, że trzeba będzie wyprosić. Wyproś go o skierowanie na rezonans elektromagnetyczny. To nie jest jakieś tam niezdrowe badanie, więc spokojnie możesz to wykonać, to nie jest prześwietlanie. Wykonaj sobie ten rezonans elektromagnetyczny i zobacz, w jakim stanie masz kolana, bo jeżeli twoja łąkotka, tak jak moja, jest gdzieś tam pęknięta, jest gdzieś tam wyszczerbiona, jakiś luźny kawałek gdzieś tam się przemieszcza, to im szybciej wykonasz tą operację, tym lepiej.